Monikę Radia Plus. Jedyneczka wita. Trzy, dwa! Trzy, dwa! Trzy, dwa! Jedynka jest! Jedynka jest! Jedynka jest! Serdecznie witamy radiosłuchaczy Radia Plus, a szczególnie grupę duchowego uczestnictwa, która nam towarzyszy za pośrednictwem tego radia każdego dnia. Dla Was piosenka naszej grupy. Oczywiście grupy pierwszej.
Jesteś życiem mym, więc każdy robię Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na. Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 na. Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Jesteś drogą, więc każdy krok stawiam Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest. Na, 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 Na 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 na.
Ale już będę tam mamy mniejsze odcinki, więc pozytywnie, tak, jak najbardziej. Żeby nie zejść. Tak, tak, zdecydowanie. Właśnie polecam, że jak się wybiera na pielgrzymkę, żeby mieć konkretną intencję. Bo tak umacnia i wiem, że po prostu jest cel, jest, głębszy jakby sens tego życia.
A z jaką, z jaką intencją wędrujesz?
No, wolałabym nie, taka bardzo osobista.
Tyś jak skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest Stwórcą wszystkich nas. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Wandarej, wanda, wandarej, wanda, wandarej, wanda, wandarej, wanda. Tyś jak skała, tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest Stwórcą wszystkich nas. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Wandare, wanda, wandare, wanda, wandare, wanda, wandare, wanda.